Z inicjatywy pruskiego rycerstwa na zjeździe w Kwidzynie trzynastego marca tysiąc czterysta czterdziestego roku proklamowana została Konfederacja Ziemian i Mieszczan pod nazwą Związek Pruski. Ekonomiczne problemy Krzyżaków i finansowy wyzysk połączyły wszystkie społeczne warstwy. Do związku przystąpiło dwudziestu jeden rycerzy z ziemi chełmińskiej, sześciu z dzierzgońskiej, czterech z Pomezanii, czterech z regionu elbląskiego oraz dziewiętnaście gmin miejskich. Rdzenni Prusowie z czterech prowincji aktywnie uczestniczyli w Związku Pruskim. Były to biskupstwa chełmińskie, pomezańskie, sambijskie i warmińskie, skupiające wszystkich niezadowolonych, nie tylko ze staropruskiego etnosu. Prusowie na wszelkie sposoby próbowali się znowu zorganizować i tak już po raz któryś, wykorzystując tym razem ogólne niezadowolenie, przyłączają się do Związku Prusów z postanowieniem zorganizowania powstania przeciwko niewoli znienawidzonego krzyżackiego germaństwa z opcją przyłączenia się do polskiej korony. czwartego lutego tysiąc czterysta pięćdziesiątego czwartego roku rozpoczął się atak na zamek krzyżacki w Toruniu. siódmego lutego związkowcy pod dowództwem pruskiego rycerza Ottona Machwitza zdobyli zamek w Papowie. Dowódcą zamku został pruski rycerz Janko z Targowiska. Była to pierwsza zdobycz przed kapitulacją Torunia. Toruń był zablokowany przez mieszczan. Z artylerii obstrzeliwano twierdzę, która siódmego lutego tysiąc czterysta pięćdziesiątego czwartego roku skapitulowała. ósmego lutego mieszkańcy Bierzgłowa, Grudziądza, Starogrodu i Gniewu zdobyli miejscowe zamki krzyżackie, zabijając lub zmuszając do ucieczki obrońców. Obronne walory zamku w Radzyniu spowodowały, że oblężenie przeciągnęło się aż do dziewiętnastego lutego. Nowym starostą został Prus, rycerz chełmiński Jakusz ze Świętego. szóstego marca tysiąc czterysta pięćdziesiątego czwartego roku sfinalizowano akt inkorporacji Prus do korony z potwierdzeniem posiadanych już praw oraz uzyskaniem równouprawnienia z mieszkańcami Polski. W konsekwencji miało to oznaczać likwidację zakonu w Prusach. Związek Pruski, wypowiadając posłuszeństwo Krzyżakom, robił to z jednoczesnym przyjęciem zwierzchnictwa króla Kazimierza Jagiellończyka. Kler takiemu działaniu był przeciwny, dlatego że obawiano się pruskiego powstania. W związku z tym zaczęto królowi sprawiać wiele trudności.
dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc czterysta pięćdziesiątego czwartego roku korona przyłączyła się do działań wojennych, które nazwane zostały wojną trzynastoletnią. Prowadzenie tak długiej, kosztownej wojny było nieopłacalne. Opisane dzieje nie dotyczą działań wojennych korony, a skupiają się na Prusach i ich stosunkach z koroną. Pójdźmy dalej. Bez walki skapitulował zamek w Pokrzywnie, który powierzono rycerzowi chełmińskiemu Bartoszowi z Turznic. Podobnie było w Piszu w tysiąc czterysta pięćdziesiątym piątym roku i zajęciem piskiego zamku. Rdzenni mieszkańcy Prusowie gotowi byli do generalnego powstania. Nie było to polskie powstanie, jak podają źródła. Jan Kolda rezyduje w zamku w Nidzicy i tam dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc czterysta pięćdziesiątego ósmego roku odpiera Krzyżaków. Na zakończenie oblężenia zadaje im śmiertelny cios i dzięki temu osłabia ich siły w Olsztynku i Ostródzie, a groźba opanowania Olsztyna przez Niemców zostaje oddalona. Siłami związkowców przejęto kontrolę nad miastem Brodnica. Dowodził Jakusz z Osieczka, który apelował do Tajnej Rady o posiłki do zdobycia zamku w Brodnicy. Po zdobyciu Brodnicy inne, pomniejsze zamki samoistnie zgłaszały się do związku, w tym Lubawa, Kurzętnik, Lidzbark Welski i Bratian. Na wzmiankę zasługuje pruski rycerz Ramsza Krzykowski, bardzo aktywny w regionie Powiśla. Dzięki sprawności pruskiego rycerstwa zbrojne powstanie Związku Pruskiego przebiegało bardzo sprawnie i szybko. Sukcesy na ziemi chełmińskiej bardzo pomogły Związkowi Pruskiemu w opanowaniu Pomezanii bez akcji zbrojnej. Wielkie zasługi można tu przypisać dyplomacji Prusa Krzysztofa z Klecewa. Starostą zaś zamku kapituły i jego dóbr w Kwidzynie został pomezański rycerz Mikołaj z Włocławka. Poddaństwo Związkowi Pruskiemu zgłosiły miasta Gardeja, Prabuty, Susz, Kisielice i Biskupiec Pomorski. To wszystko zdarzyło się na przestrzeni dosłownie kilku tygodni. Mikołaj trzeci von Pleisdorf Pilewski, syn Jana drugiego Kleca z Pilewic, wnuk Mikołaja pierwszego z Pilewic, poznanego w bitwie pod Grunwaldem, z całym rodem zaangażował się w wojnę trzynastoletnią po stronie Związku Pruskiego i polskiej korony. Stał się jednym z najbardziej zaufanych mężów stanów pruskich, także miał wielki mir u samego króla Kazimierza Jagiellończyka. Rezydował na zamku w Morągu, później z ramienia Związku Pruskiego dowodził na zamku w Szczytnie. W roku tysiąc czterysta sześćdziesiątym jest obecny przy kapitulacji krzyżackiej załogi Malborka. W tym samym roku z ramienia króla posłuje do Gdańska. Tegoż roku dowodzi jeszcze zaciężnymi Torunia wysłanymi Wisłą na odsiecz zamku w Świeciu.
dwudziestego piątego września tysiąc czterysta sześćdziesiątego pierwszego roku uczestniczy w poselstwie Stanów Pruskich w tysiąc czterysta sześćdziesiątym szóstym w Piotrkowie z apelem do króla przebywającego w Bydgoszczy o aktywizację działań bojowych we wschodniej części Prus. Bezskutecznie, ale dowodzi to o dalekowzroczności Prusów i chęci skończenia z krzyżactwem i przyłączeniem Prus do korony. Będąc kasztelanem chełmińskim i członkiem Rady Pruskiej, cały czas uczestniczył nie tylko w zbrojnych wyprawach, ale jednocześnie w wielu dyplomatycznych misjach na zlecenie Kazimierza Jagiellończyka. Senator korony Mikołaj trzeci nie był samotny jako Prus. W jego otoczeniu było pruskie rycerstwo, które aktywnie go wspierało. Nie było tego jednak po stronie szlachty polskiej, a wprost przeciwnie, systematycznie siali wokół niego intrygi, oskarżając o działania na niekorzyść Polski. dziewiętnastego maja tysiąc czterysta sześćdziesiątego siódmego roku Kazimierz Jagiellończyk, król Polski, w dowód wielkiego zaufania mianuje Mikołaja trzeciego na kasztelana Gdańska i wojewodę Pomorza. Była to pierwsza w historii Gdańska taka polska nominacja. Pamiętać trzeba, że zaraz po rozpoczęciu powstania gdańszczanie doszczętnie zniszczyli swój zamek. Nie tylko w celu pozbycia się Krzyżaków, ale i zabezpieczenia przed Polakami. czwartego czerwca tysiąc czterysta siedemdziesiątego czwartego roku na zamku Dybowskim w obecności króla zaprotestował przeciw panom koronnym, oni zaś oskarżyli go o niehonorowe postępowanie i zdradę interesów króla. Król odrzucił wszystkie podejrzenia w stosunku do Mikołaja trzeciego, zapewniając o swoim pełnym zaufaniu do niego, jak i do stanów pruskich. Mistrz krzyżacki Henryk von Lichtenburg przychodzi panom w sukurs. W tysiąc czterysta sześćdziesiątym szóstym roku przed królem oskarża Pilewskiego o szkodliwą działalność dla zakonu w Inflantach. Mikołaj trzeci zaczyna być niewygodny. Wartym podkreślenia jest fakt, że Mikołaj trzeci nie tylko, że nie pobierał żołdu, publiczna jego służba i całego rodu była za darmo i jak później okazało się, niestety na próżno. Krzyżacy spalili dobra w Łukcie wraz z Łęguckim młynem, a koszta tej wojny pochłonęły cały rodowy majątek. Życie zakończył w nieznanych, niewyjaśnionych okolicznościach na zjeździe koronnym. Jego nagła śmierć była podejrzana. Brat Mikołaja trzeciego, pierwszego września tysiąc czterysta sześćdziesiątego drugiego roku, Michał Pilewski w otwartym konflikcie z dowódcą sił polskich Piotrem Duninem został fizycznie napadnięty, co spowodowało jego odejście i posiłków gdańskich. Tak więc i do rękoczynów dochodziło przeciwko Prusom, a wszystko za szkodą dla korony.
Ten sam Michał pod koniec wojny uczestniczył w walkach o Starogard Gdański. ósmego czerwca tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego roku wystawił wraz z chorążym tczewskim Pawłem Wusen na jeden kwartał rotę jazdy w sile siedemdziesięciu koni. Kazimierz Jagiellończyk docenił zasługi rodu, w dowód tego nie tylko obdarował Pilewskich starostwem tczewskim do końca życia, a później ród otrzymywał od korony finansowe wsparcie, które kontynuował król Jan Olbracht i Aleksander Jagiellończyk. Z odejściem Mikołaja trzeciego kończą się zmagania Prusów o wyswobodzenie Prus spod germańskiego jarzma. Była to ostatnia aktywność pruskiego etnosu i korony, ostatnia szansa na usunięcie germaństwa, której niestety nie wykorzystano. W następnych wiekach rdzenni mieszkańcy przestali być Prusami, przemianowano ich razem z osadnikami na Mazurów. Panowie polscy wyszli z wielkimi prywatnymi majątkami, wspaniałymi zdobyczami i z ziemskimi nadaniami. Prywata u nich wszystkich była nadrzędna w przeciwieństwie do Prusów. Zdemoralizowane mieszczaństwo, liczna najemna dezercja, zdrady, nadużycia w wypłacie żołdu, rabowanie przyniosło połowiczne, fikcyjne wręcz kosztowne zwycięstwo koronie. Prusom przyniosło ekonomiczną katastrofę. W zaledwie parę tygodni rycerstwo chełmińskie opanowało ziemię chełmińską i Pomezanię z flankami w Nidzicy, Szczytnie, Olsztynie i niewymienionymi innymi rejonami, które mogły być pod kontrolą. Wystarczyłaby mądra, zdecydowana strategia, sprawiedliwa i uczciwa współpraca z rdzennymi Prusami, pójście w kierunku wschodnich pruskich ziem, aby rozprzestrzenić powstanie. Karol Górski pisze, osiemdziesięcioletni Kalikst trzeci, papież, na Związek Prusów rzucił klątwę. Jan Gruszczyński, diecezja gnieźnieńska, poznańska i włocławska, klątwy tej nie uznawał wcale. Tomasz Strzypiński, herbu Prus pierwszy, biskup krakowski, w roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym dziewiątym publicznie w tymże Toruniu ogłosił, że król słuszną prowadzi wojnę. Długosz o rzuceniu klątwy milczy. W tym przypadku komentarz jest zbyteczny. Pokój zawarty w Toruniu, podobnie jak ten po bitwie pod Grunwaldem, był jedną wielką kpiną z korony. Historycy nie potrafią lub też nie chcą odkrywać prawdy o barbarzyńskim działaniu Watykanu, wpajaniu religii katolickiej ogniem i mieczem. Przedstawiona w cyklu dokumentalnym historia Prusów jest tylko małym wstępem, innym spojrzeniem na dzieje mieszkańców Warmii i Mazur w tych najdawniejszych czasach. Pomijanie i ignorancja kultury Prusów przez polskich historyków rodem z P R L, pozostających w cyklu naukowym kopiuj i wklej, to ci zaliczę kolejny egzamin z historii, jest żenująca. W badaniach liczą się nie tylko fakty, ale też ich interpretacja. Nie można dla przykładu wszystkiego przypisywać jednej grupie Prusów. Języka rybaków litewskich robić językiem wspólnym Prusów, albo ubierać mieszkańców Prus w ruskie zbroje i twierdzić, że to są Prusowie.
pomijać faktów. Warto szanować archeologów, robić badania interdyscyplinarne, a nie wymądrzać się zza biurka i imponować swoim studentom lenistwem. Historia jest nauką żywą i otwartą, czyli do dalszych badań. To, co dzisiaj negujemy, jutro może okazać się prawdą. Dziś wiemy jedno. Prusowie zdobyli swoją potęgę przez bursztyn i przez niego po latach zostali rozbici.